Cześć, tu Snafiy, witam na moim kanale. Kolejny słaby mecz Manchester United. Tym razem z Brighton przegrywamy 3-1 na Old Trafford. Poprzedni mecz z Southampton również nie był dobrym meczem, tylko wtedy, wiecie no, Diallo nas pociągnął, Diallo strzelił hat-tricka, Diallo zapewnił nam 3 punkty i dobre humory po meczu. Ale ogólnie cały mecz, jak pamiętamy, również nie wyglądał dobrze. Także w sumie co? No, bez zmian, no bo Amad wiecznie nie może nas ciągnąć, wiecznie nie możemy liczyć tylko na tego Amada przecież. No to co? 3, 2, 1, zaczynamy. A więc cóż, no mecz, no tragedia, mecz tragedia. <clears throat> Jedni mogą powiedzieć, pierwsza połowa nie była taka najgorsza. Coś tam presowaliśmy, odbieraliśmy, okej, coś tam presowaliśmy, ale w najważniejszym momencie, kiedy ten pressing był potrzebny do skoczenia do pomocnika, tego nie było. Poszła piłka na lewe skrzydło, tam to już w ogóle, wiecie, no wszyscy biegli, Mazraoui ten jakby w jakimś zwolnionym tempie. Ten Mitoma ich wszystkich tam wyprzedził i to dość znacznie. No i cóż tam, wyłożył na pustą bramkę i dziękujemy, tak? Także no, naprawdę, no pamiętajmy, że to nie było tak, że my jakoś rewelacyjnie graliśmy w tej pierwszej połowie, tylko po prostu Brighton słabo wyglądało. Trzeba to powiedzieć, Brighton słabo wyglądało w pierwszej połowie, dlatego my wyglądaliśmy lepiej, ale jak Brighton w drugiej połowie podkręciło śrubę, no sami widzieliśmy, co się działo wtedy. Sami wtedy widzieliśmy, co się działo. Ile możemy jeszcze oglądać tego Dalota? Ja wiem, ktoś powie, gdzieś tam się znalazł, tą piłkę wybił, zablokował, mogła z tego bramka. No ale ludzie, to, no tak to by tam ktokolwiek mógł stać tak naprawdę. A te wszystkie, wiecie, te akcje skrzydłami, te ataki skrzydłami, gdzie on i tak do środka schodzi, ma prawą nogę, gdzie nie pociągnie, wiecie, wzdłuż linii. Wszystko musi zmieniać. Już tam na samym początku mam taką sytuację, gdzie źle podał, no bo stracił piłkę, bo musiał na prawą nogę przekładać. No nie, później druga bramka, no też się temu przyglądałem i to nie było tak, że to tam tylko jakoś dziwnie nie zdążył Mazraoui za Mitomą, ale no <clears throat> przede wszystkim błąd popełnił Ugarte, tak, w środku pola, ale później piłka poszła wiecie, na bok i tam no Dalot stał jak wmurowany i się przyglądał. Ani nie wykonał ruchu, wiecie, ciałem, ani, wiecie, gdzieś tutaj korpusem, ani gdzieś nie wykonał ruchu jedną nogą, drugą nogą. Stał i się patrzył, tamten dośrodkował. No Mitoma dziubnął tą piłkę, mamy 2-1. Jak jeszcze by tego było mało, to <laughs> ten, którego chwaliliśmy w ostatnim meczu, ten, który <laughs> no mógł być bohaterem w ostatnim meczu i był razem z Amadem Diallo. Onana w dzisiejszym meczu, no tragedia, to jest, ja nie chcę tu przeklinać już, naprawdę, ale tragedia. Szczególnie ta bramka, no to jedna, w sumie to przy dwóch tak jakby się przyczepić, tak? Ale ta trzecia bramka to już jest naprawdę, no to prosta piłka leci, a ty chłopie piłki nie potrafi złapać. Człowieku, co to jest? On raz gra dobrze, raz gra źle, no ale przez te jego błędy najczęściej tracimy bramki. Nie mamy przy tym szczęścia, żeby ktoś gdzieś tam się pomylił, jakiś przeciwnik nie trafił, czy coś się pośliznął, tylko zwykle przez to tracimy bramki, przez te jego jakieś no, głupie błędy, głupie dziecinne błędy to są. Naprawdę, to <clears throat> ja tego nie rozumiem. Nie rozumiem tego, to po jaką cholerę sprzedawaliśmy, znaczy nie sprzedawaliśmy, oddaliśmy za darmo. Za darmo oddaliśmy De Gea. Oddajemy go za darmo, nie, bo chcemy zawodnika, chcemy bramkarza, który świetnie gra nogami, jest niczym, wiecie, no, rozgrywający w bramce. Po co nam to? On nie jest pewny, wiecie, jak widzieliśmy w tych najprostszych zagraniach, takie te jego, wiecie, podania nogami to tak kuleją, jakoś nie bardzo dokładne są. Czasem mu coś wyjdzie, ale czasem to każdemu wychodzi, a tak ogólnie to średnio mu to wychodzi tak naprawdę. I ja nie rozumiem, po cholerę płaciliśmy tyle, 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 tyle milionów. Tyle grubych milionów płaciliśmy za Onanę, gdzie mieliśmy dobrego De Gea, który, wiecie, no wiekowo to jeszcze był dobry zawodnik, tak? On miał bodajże wtedy 31 lat. To jeszcze naprawdę nieźle to wyglądało, jeszcze miał kilka lat dobrych przed sobą do grania. No ale nie, no wtedy sobie ten Hag wymyślił Onanę, no i mamy to, co mamy, tak? No i cóż, <clears throat> zmiany nie przyniosły praktycznie nic. I wiecie, no ja rozumiem zmęczenie i tak dalej, ale wymieniliśmy dwóch środkowych pomocników i no i oni nie jakoś specjalnie aż tak nie błyszczeli, ale ta wymiana się skończyła tym, że wyglądaliśmy jeszcze gorzej i straciliśmy bramki. To wyglądało jeszcze gorzej tak naprawdę. Ten środek pola całkowicie się rozbił. To, co mi się jeszcze Narzuciło, tak, no to ja bym postawił taki malutki plusik przy Zirkzee, bo trzeba powiedzieć, że no jak był na tym boisku, przynajmniej potrafi się z tą piłką utrzymać i wywalczył rzut karny. Walczył rzut karny, ale no przede wszystkim potrafił się z piłką utrzymać, nie traci piłki, którą dostaje, bo Højlund to nawet nie panuje. Ja wiem, trzeba dać mu czas, młody zawodnik i tak dalej, ale <clears throat> no nie wiem, no. Dzisiaj mu się piłka odbiła od pleców. Ja nie wiem, nie kontroluje tego w ogóle, jak piłka leci. Strzał na bramkę, jak wiemy, nie oddał. Ogólnie dzisiejszy występ, szczególnie druga połowa, to jest skandal. To jest naprawdę skandal. Już pomijając te bramki stracone w tak łatwy sposób, to jeszcze trzeba pamiętać o tym, że my oddaliśmy dzisiaj jeden celny strzał w meczu. Jeden celny strzał i tym strzałem był strzał z rzutu karnego Bruno Fernandesa. To był jedyny celny strzał w tym meczu. Ogólnie oddaliśmy chyba bodajże 4 strzały, w tym 3 niecelne, jeden celny z rzutu karnego. Ludzie, co to jest? Jaki to jest poziom? No nie, trzeba powiedzieć po prostu no, prawdę i trzeba spojrzeć prawdzie w oczy. W tym sezonie my już nic dobrego nie ugramy. To po pierwsze. Po drugie, z tymi zawodnikami nie da się nic dobrego ugrać. Bo ci zawodnicy już się przewijają od dawna i nie ugramy. Na pewno możemy budować drużynę mimo wszystko na Mazrauim. Mimo że dzisiaj nie zagrał najlepszego spotkania, ale na Mazrauim na pewno możemy budować. Na pewno trzeba dawać szansę Mainoo, <clears throat> Yoro, tak. Myślę, że De Ligt może stać się jeszcze lepszym obrońcą. Na pewno, wiecie, ktoś taki jak Amad Diallo, który dzisiaj może jakoś specjalnie, aż tak specjalnie nie błyszczał, ale i tak był jednym z lepszych, jak nie najlepszym zawodnikiem Manchesteru na boisku. Ale wiecznie nie możemy na niego liczyć. Także no, są zawodnicy, na których trzeba stawiać mimo wszystko i budować na nich tą drużynę i budować w nich pewność siebie i odpowiedzialność za tą drużynę, odpowiedzialność za grę. Oni nie mogą się chować za plecami innych, oni muszą brać odpowiedzialność na siebie. Tak samo taki Collyer, Toby Collyer, który, no wiecie, on ogólnie żadnego błędu nie popełniał, chociaż dzisiaj raz się mu jakiś tam błąd zdarzył, ale on też gra bezpiecznie, on też podejmuje mało ryzyka. Jak były te mecze przedsezonowe, to on tam brał piłkę, szedł w dribbling, starał się coś zrobić. Tutaj gra bardzo zachowawczo. Odgrywa do obrońców tą piłkę. Nie bierze na siebie ryzyka, nie bierze na siebie odpowiedzialności.
A na pewno no, ma ku temu talent, żeby być dobrym zawodnikiem, tak? Tylko no, mówię, no trzeba tą drużynę trochę przebudować. Mówię trochę, na pewno jeszcze bardziej niż trochę, bo mówię, no z tymi niektórymi zawodnikami my tego nie osiągniemy, co chcemy osiągnąć. My nie osiągniemy tego z Onaną. Nie osiągniemy, mimo najszczerszych tam pochwał za to, jaki ma charakter Harry Maguire, ale my z nim nie osiągniemy jakichś tam wielkich sukcesów. No nie. Nie osiągniemy tych sukcesów z Antonym. A propos, od dawna wiemy, Antony na sprzedaż, Casemiro na sprzedaż, Rashford na sprzedaż, nie jest brany pod uwagę za bardzo przez Amorima. Co oni tu jeszcze robią w tym klubie w ogóle? Co tu się dzieje? Dlaczego w ogóle nikogo nie możemy sprzedać, a jak kogoś nie sprzedamy, nikogo nie kupimy? A przydałoby się przynajmniej kogoś kupić, jakiegoś napastnika chociaż. Jeśli już nie pomocnika, to chociaż napastnika. No ale nie zanosi się na to. Naprawdę no się nie zanosi. Zaraz się zamknie okno transferowe, a my zostaniemy z niczym. No nie wiem, kompletnie olane to okno transferowe zimowe jest przez zarząd. Ja tego nie rozumiem. Ja tego do cholery jasnej nie rozumiem. Naprawdę. Widać gołym okiem, że potrzebne są wzmocnienia. No i trzeba kogoś też sprzedać, bo wiemy, jaka jest sytuacja. No. Ale tu się nic w tej kwestii nie dzieje. Nic, jest cisza. Jest normalna cisza. Także no nie wiem. Nie wiem, ale to są naprawdę potrzebne zmiany, żeby to cokolwiek zafunkcjonowało, bo no to jest prawda to, co powiedział Amorim, że oni mają jeszcze naleciałości poprzedniej taktyki Erika ten Haga i tamten im tak w głowach namieszał, że oni się nie potrafią jeszcze odkręcić z tego wszystkiego. Może niektórzy się odkręcą szybciej, ale niektórzy mogą się już w ogóle nie odkręcić. No, no i na takich zawodników nie ma co stawiać. Tak naprawdę. Także no, tu trzeba odbudowywać. No, Garnacho młody, trzeba dawać mu szansę, ale w tym momencie no, jest zagubiony. No, jest zagubiony i raczej nawet jeśli chcemy na nim budować, a powinniśmy sobie na nim budować też przyszłość, na młodym chłopaku, ale w tym momencie widzimy, że jest bez formy. Jest bez formy, jest jakiś zagubiony w tym wszystkim, nie może się odnaleźć w tej taktyce. No ale my też nie mamy kogo wystawić tak naprawdę. No nie mamy kim postraszyć. No takie są fakty. Cóż, no Bruno też dzisiaj nie najlepszy mecz zagrał. Mimo strzelonego karnego zagrał nie najlepszy mecz dzisiaj. I tak można wymieniać w kółko. I tak można w kółko wymieniać, bo w kółko kręcimy się w koło tych samych zawodników. W kółko mieszamy w kotle z tymi samymi zawodnikami. Więc jak nabieramy chochelką, to nic innego nam się nie nabierze. Cały czas się będzie nabierało to samo. Ta sama dziadowska gra. Mówię, <clears throat> ten mecz 3-1, który był w Southampton, to tylko dzięki Amadowi i jego talentowi, jego kunsztowi wygraliśmy 3-1. Bo tak naprawdę reszta zawodników już tam mało wierzyła w to wszystko.
Dzisiaj, no mówię, on nie może wiecznie wygrywać, nie może wiecznie strzelać tych bramek, nie możemy wiecznie na niego zwalać odpowiedzialności za strzelanie bramek. To nie, on może strzelać bramki, może robić asysty, ale on nie jest napastnikiem głównym. A napastnicy, no nie wiem, no mówię, no Zirkzee potrafi się utrzymać przy piłce, to jest plus, ma dribbling, fajnie, ale on też nie dostaje serwisów żadnych, on też nie dostaje podań w tym polu karnym, jest wysoki, wrzutek nie dostaje. No nie, no my przede wszystkim nie stwarzamy sytuacji i dzisiaj to dobitnie pokazuje ten mecz. Mówię, ten jeden strzał celny na bramkę, ogólnie 4 strzały, dobitnie pokazują, że nie stwarzamy sobie sytuacji, nie potrafimy sobie stwarzać tych groźnych sytuacji. Bo i Southampton to nie było wiadomo jaki las tych sytuacji. Nie, jakby, wiecie, na bok odsunąć Amada Diallo, to ile byśmy tych sytuacji naliczyli Southampton? Tak naprawdę. No ta sytuacja z Antonium, która będzie się śniła wszystkim po nocach jeszcze dość długo, no. Ale tak ogólnie, ile tych sytuacji tam mieliśmy? No i teraz jest, no to widać gołym okiem, że ja nie wiem, <clears throat> część zawodników jest odporna na wiedzę, odporna na jakąś nową taktykę, przyjmowanie nowej taktyki. Nie wiem, czy oni się tam podświadomie gdzieś bronią przed tym, czy jak, czy po prostu nie są w stanie tego opanować, czego od nich wymaga Amorim. No ale no mówię, to, co dzisiaj oglądaliśmy, szczególnie druga połowa, jak Brighton podkręciło tempo, no to jest tragedia. To jest tragedia, to jest wstyd, żenada. Co jeszcze? Ja sobie gardło zdarłem, ale dzisiaj, ale tylko dlatego, że po prostu wydzierałem się na tych patałachów. Już po prostu nerwy mnie tak szarpały, że już, no nie mogłem, po prostu nie mogłem się powstrzymać i musiałem gdzieś to wykrzyczeć. A więc wykrzyczałem w telewizor. Tak naprawdę, bo przecież oni tego i tak nie usłyszeli, no ale <clears throat> naprawdę to, co się dzieje, to mówię, ten sezon to już raczej jest stracony, mi się wydaje i nie wiem, no skupmy się na tym, żeby nie spaść z ligi i może skupmy się jeszcze, póki jest szansa na FA Cup. Póki jeszcze w grze jesteśmy w FA Cup, na tym się skupmy, tak naprawdę. I wiecie, i to takie wygranie FA Cup może nam dać puchary na następny sezon. A tutaj tylko się skupmy, żeby jakoś ten sezon dotulać do końca, bo z tymi zawodnikami nic się więcej tu nie osiągnie. No jak, no wiecie, ja naprawdę już się powstrzymuję, żeby nie przeklinać, bo nie chcę na tym kanale przeklinać za bardzo. Ale jak już no, się patrzę na te mecze, kurde, no naprawdę, czy z tym Newcastle, czy z Bournemouth, teraz tym Brighton, przecież oni z nami tak jadą, oni z nami tak niemiłosiernie jadą.
A ty to kibicu oglądaj, ty to kibicu oglądaj. Naprawdę. I jeszcze co, jeszcze płać te grube pieniądze za ten bilet, tak? Przecież znowu dzisiaj było kupa ludzi na trybunach i na co oni musieli patrzeć? Tak jak w ostatnim filmie Łukasz z kanału Prosto z Manchesteru współczuł mi siedzenia tam przez tyle minut i oglądania do 82 minuty tej padaki. Także ja dzisiaj, Łukasz, szczerze ci współczuję oglądania tej padaki na trybunach. Naprawdę szczerze ci współczuję, bo ja ledwo byłem w stanie wytrzymać przed telewizorem tak naprawdę, a co dopiero siedzieć tam, wmarznąć i patrzeć na tą żenadę tak naprawdę. No i co, no tak to wygląda, niestety tak to wszystko wygląda. Ciężko szukać <clears throat> jakichś pozytywów po tym meczu. Ciężko szukać jakichś, wiecie, bodźców takich dodatnich, które mogą mieć miejsce na przyszłość. Ja nie wiem, czy my wygramy z Glasgow Rangers w tym, wiecie, w tej Lidze Europy. Bo to naprawdę to... No nie, ja nie wiem, mówię, wspięliśmy się na wyżyny swoich umiejętności na ten sezon, remisując z Liverpoolem. Udało nam się zremisować również z Arsenalem, no ale no mecze ligowe, te dwa ostatnie, no to naprawdę jeden nam się, mówię, udało fuksem wygrać. Trzeba to powiedzieć szczerze, fuksem wygrać, drugi już tego fuksa nie było, bo drużyna była znacznie lepsza niż Southampton. Także no, nie wiem, no życzę wam wszystkim teraz, żebyśmy gdzieś jednak się doczekali jakiegoś jeszcze optymizmu w tym sezonie, czegoś pozytywnego. Mówię, chociaż może ten FA Cup by się udało, nie wiem. Chociaż z taką grą to trudno się spodziewać czegoś dobrego, no ale może jeszcze coś zaskoczy. A na tą chwilę to by było na tyle. Jeżeli wam się podobało, zalajkujcie, dajcie suba, jeśli tego nie robicie, podobał się ten content i chcielibyście dostawać informacje o kolejnych filmach. Piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tej żenadzie. Trzymajcie się, na razie, hej!